Hej, Tomek z tej strony. Kolejna część mojego wideobloga, czyli niezaplanowane filmy bez szczególnego przygotowania i dzisiaj będzie troszeczkę o inwestowaniu w siebie. Czyli jak inwestować, co zrobić, żeby było lepiej. Wiele osób się zastanawia, pyta mnie, jak zainwestować, w co zainwestować i mam bardzo prostą odpowiedź. Jest to inwestowanie w siebie, tak? Czyli jeżeli chcesz poprawić swoje życie, chcesz, nie wiem, więcej zarabiać, chcesz w lepszym miejscu mieszkać, może mieć lepszą dziewczynę, chłopaka, coś fajnego osiągnąć, to musisz w siebie inwestować. I co to oznacza inwestowanie w siebie? Oznacza to przede wszystkim zdobywanie nowej wiedzy, tak? Możesz zdobywać nową wiedzę poprzez kupowanie książek, które zmienią Twoją percepcję świata, które pokażą Ci, jak można niektóre fajne rzeczy osiągnąć, jak można coś zdobyć, jak można otworzyć swoją firmę. Książki na przykład pokażą Ci, że możesz zrobić dużo, tak? Jak zobaczysz jakąś fajną biografię osoby, która stworzyła jakąś firmę, gdzieś objechała świat dookoła i tak dalej, osiągnęła rzeczy wielkie, które w naszym otoczeniu często są nieosiągane, tak? Przez naszych znajomych, rodzinę. Zazwyczaj osoby w naszym otoczeniu robią rzeczy przeciętne, bo wiele osób robi rzeczy przeciętne. Jeżeli chcesz coś fajnego osiągnąć, inwestuj w wiedzę w postaci książek. U mnie na przykład dużo pomogło inwestowanie w kursy online, ponieważ niestety system edukacji w Polsce jest jaki jest i nie uczy nas przedsiębiorczości, tworzenia firmy, biznesu i tego typu rzeczy, ale uczy nas głupot, tak? Uczymy się jakichś pierdół, które często nie są nam do życia potrzebne. I teraz u mnie kupno pierwszego kursu online na temat Amazona kilka lat temu spowodowało, że kilka miesięcy potem ja miałem już bestsellera na Amazonie, na rynku amerykańskim i to jest koszt inwestycyjny kilkuset złotych, tak? I są rzeczy, które właśnie możemy przyspieszyć, kupując książkę, kurs online, inwestując w siebie, może dobre śniadanie, może oczyszczacz powietrza, który sprawi, że będziemy się lepiej czuć. Pokażę Ci teraz na przykład. Zobacz sobie. Inwestycja w głupi oczyszczacz powietrza, który oczyści Twoje powietrze, na przykład w Polsce, która jest bardzo zanieczyszczona, pomoże Ci lepiej oddychać, być zdrowszą osobą, tak? Inwestycja w wiedzę, inwestycja w Twoje zdrowie, w lepsze jedzenie, może w jakieś zdrowsze produkty. Inwestuj w siebie, nie bój się tego zrobić, ponieważ wiele osób bardzo boi się zainwestować w swoje życie, w swoją osobę, w swoje zdrowie, w swoją wiedzę, a to jest według mnie najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić. Dzięki wielkie, do następnego filmu.